Dzisiaj ponownie zajechaliśmy do LA i postanowiliśmy zwiedzić kilka takich mniej znanych miejsc. Za nami znajdują się Watts Towers. Wieże te zostały zbudowane w 1954 roku. Budowa ich została zakończona. Wybudował je włoski górnik, który zakończył swoją pracę górnika po wypadku swojego brata i bardzo go wkręcił beton. Te wieże są całe wykonane z betonu i w momencie ukończenia ich budowy były to największe rzeźby betonowe na świecie. Osoba, która wybudowała tą rzeźbę, był to Simon Rodia. Cała budowa zajęła mu 33 albo 34 lata. W źródłach widziałem sprzeczne informacje. Na co dzień pracował na budowie, a każdy wieczór, święta i weekendy poświęcał na budowę tego projektu. Cała budowla składa się z betonu i z pobitych talerzy, wazonów, głównie chińskich, jak również z butelek. Dlatego cała konstrukcja jest dosyć wrażliwa. Wytrzymałość tych surowców jest bardzo różna. Po pewnym czasie od ukończenia tej budowli został ten cały teren wraz z budowlą sprzedany za jedynie $500. Gdy tutaj jechaliśmy, myśleliśmy, że to będą generatory prądu, które nie są już używane. Nazwa całej tej rzeźby to jest Watts Towers i powstała od dzielnicy, która znajduje się tutaj nieopodal. Simon, czyli autor tej rzeźby, nazwał to Nostro Pebble. To jest chyba po włosku i to oznacza nasze miasto. Za nami znajdują się szczątki Sunken City i to jest jedyna droga, która prowadzi tam. Przynajmniej tak nam chłopak tu powiedział, który na desce jeździ. No i zaraz spróbuję się tam dostać. Spróbuję też znaleźć jakąś lepszą ścieżkę, żeby Ania też mogła przejść. Niby nie można tutaj wchodzić, ale ponoć policja się tutaj nie kręci i nic nie robi. I tak, czym jest Sunken City? Tutaj znajdowały się domy i w 1924 roku tak podmyło cały ten teren, że domy, które znajdowały się tutaj, się zsunęły i pozawalały. Droga nie jest taka zła. Zastanawiam się, dlaczego odcięli ją od dostępu publicznego. Jest to jedno z takich mniej znanych miejsc w LA. To są już fundamenty tych zawalonych domów. Nie wiem, czy te budynki runęły tak nagle, wszystkie naraz, czy ten proces był stopniowy, bo zaraz będę musiał coś doczytać. Płyty, które pozostały po tych budynkach, są fajnie popisane przez graffiti. Świetnie to wygląda. Dodaje takiego dodatkowego klimatu temu miejscu. Jednak trochę ludzi tutaj przychodzi. Chyba z drugiej strony jest łatwiejsze zejście. Klimat jest świetnie oddany. O, już widzę, gdzie idziemy teraz. W tamto miejsce. Mieszkając tutaj przed 1924 rokiem, wyjście na taras musiało być niesamowite. A nie powiedziałem, gdzie jesteśmy. To jest dalej LA.
To miasto w LA nazywa się San Pedro, niedaleko od Long Beach. Wow, i tu już palmy rosną. Nieźle. Nieważne, co te graffiti reprezentują, one się idealnie komponują tutaj w te resztki po budynkach. Doczytałem trochę na temat Sunken City i zsunięcie miało miejsce w 1929 roku. Około 600 domów zostało ewakuowanych, także nikt nie zginął. W latach 80. to miejsce zostało zablokowane, ponieważ przychodzili tutaj nastolatkowie, którzy urządzali sobie tutaj imprezy i później zaczęły pojawiać się tutaj narkotyki i gangi zaczęły przejmować ten teren. Było tu bardzo niebezpiecznie, wymiany narkotykowe i postanowili zamknąć ten teren. I od tamtego czasu mniej ludzi zaczęło przychodzić, bo policja bardzo pilnowała ten teren. Teraz z tego, co jeden skater nam powiedział, nie ma tu policji, nikt nie sprawdza, czy tu przychodzisz, czy nie. Może inaczej jest w nocy, ale na pewno nie w dzień. Widok jest dobry, widok jest naprawdę dobry. To jest najlepiej zachowana się część Sunken City. Idę zobaczyć na górę tego klifu i sprawdzić, czy jest inne wejście niż to, którego ja użyłem. Z góry klifu widok jest niesamowity. Zastanawiam się, czy nie przyjedziemy tutaj jeszcze kiedyś nocą albo wieczorem. Zobaczymy, jak będzie bezpiecznie. Mam nadzieję, że wiatr bardzo nie będzie przeszkadzał. Ostatnio zamówiłem mikrofon. Mam nadzieję, że niedługo przyjdzie i pomoże w przyszłych nagraniach. I chyba znalazłem kolejne miejsce. Tak, to jest kolejne wejście. Idę zatem po Anię. Szedłem Ani powiedzieć wspaniałą nowinę, a ona znalazła inną dziurę w płocie. Czy ktoś tam wyważył jeden szczebel?
Tak.
Trochę bez sensu jest na siłę zamykać takie fajne miejsce. Tym razem już z Anią tutaj idziemy. Schodzimy na dół, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Nie wiem, czy kamera to odda piękno tego miejsca. Bardziej mi się to podoba niż Venice Beach. Niż całokształt Venice Beach. Teraz jest około 12 w południe, dlatego nie ma tak dużo ludzi, ale już czuć zioło w powietrzu i pewnie wieczorami tu jest gruba impreza. Fajnie zachowały się palmy. Podejrzewam, że to są z różnych tarasów. Niestety przez tą ilość ludzi, którzy tu przychodzą, jest dużo śmieci na dole, ale chyba nic się na to nie poradzi. Ania dokarmia wiewiórki ziemne. Te mniejsze się boją, a te duże nie. Te duże można nawet z bliska nagrać. Daj jej tak, żeby sięgnęła. O, jest. Te zadbane palmy dają mi znać o tym, że chyba miasto jednak dba o ten teren tutaj, a ten płot to jest tylko prowizorka, aby nikt nie pozwał władz lub nie miał żadnych pretensji, gdy cokolwiek złego się tutaj stanie. Nadszedł czas opuszczenia tego miejsca. Tak wygląda wycięty brand z tego płotu. Ale tu jest ślimaków.
Wow.
Zamówiliśmy dwa ogromne napoje, one są litrowe. Ja mam Mountain Dew Diet, Ania wzięła Colę Diet. I plus do tego bardzo duże, znaczy bardzo duże. Hot dogi są standardowe, ale kiełbaski w nich są bardzo duże, są to wołowe kiełbasy. I całość nas to wyniosło 4 dolary, czyli po 2 dolary za hot doga i taki big gulp. Zauważyliśmy, że do hot dogów oprócz sosów można dodawać darmowe chili i darmowy sos. Sos chili i ser. Taki ser rozpuszczony jest bardzo często spotykany w różnych fast foodach. Hot dogi zamówiliśmy w 7-Eleven. Idziemy je teraz przetestować. Spróbujmy hot doga. Zobaczcie, jak to wygląda. Oj, ale źle ser nalałem. Parówka jest całkiem ok. Te sosy są też dobre. Ser jest dobry. Jak za taką cenę 2 dolary za litrowego 7-Upa i hot doga, to jest to naprawdę dobra cena. Bułka jest taka trochę gumiasta. Definitywnie preferuję bułki, które są na polskich stacjach benzynowych i dodawane do hot dogów. I tu, jak ci smakuje ten hot dog?
Nie jest zły, ale tego, co jedliśmy na Venice Beach, był dużo lepszy.
Tak, na Venice Beach jedliśmy bardzo dobrego hot doga. Teraz mi się przypomniało. Niestety nie nagraliśmy tego, ale był świetny. Ale hot dog kosztował 5 dolarów, czyli tutaj miała być 2,5 hot doga i 3 litry napoju. Zajechaliśmy do Wayfarers Chapel, który charakteryzuje się przepięknym widokiem na ocean. Kościół ten został zbudowany pod koniec lat 40. Idziemy do niego zajrzeć. Miejsce na ślub jest na pewno świetne. Spróbujemy teraz wejść do środka. Kościół jest niesamowity, naprawdę. Już z zewnątrz wygląda oszałamiająco. Wow, robi wrażenie, naprawdę robi wrażenie. Idziemy zobaczyć do środka, będę się starał niedużo mówić. Wychodząc mamy świetny widok na ocean i na klif przed nami. Niesamowicie to wygląda. Niektórzy z Was mogą kojarzyć tą kaplicę z serialu Życie na fali. Pierwsza, druga i czwarta seria była tutaj nagrywana. Budynek wygląda oszałamiająco. Najładniejsza kaplica, jaką widziałem w życiu. <clears throat> A dodatkowo wyjście i widok na ocean oraz klify. To jest chyba idealne miejsce na wzięcie ślubu. Podejrzewam, że cena już nie jest istotna, gdy jest się w takim miejscu. Z drugiej strony kaplicy znajduje się mały ogródek. Tak wygląda kaplica od tyłu. Czyli całkiem, całkiem nieźle.
A tutaj są chyba toalety, o ile się nie mylę. Tak, jest tu miejsce również, aby sobie usiąść, odpocząć. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Jeśli Wam się podobał, zasubskrybujcie kanał. Bardzo nas to motywuje do kręcenia kolejnych odcinków. Mam nadzieję, że zauważyliście w tym odcinku trochę mniej wstrząsów. Mam nadzieję, że ujęcia będą wciąż spoko, ponieważ pierwszy raz nagrywałem z gimbalem. I zapraszam na kolejne filmiki. Cześć!